No, wydawało mi się, że to będzie gest takiego chrześcijańskiego podania ręki.
Dlatego burmistrz Szamocina wyraził intencję, by przyjąć rodzinę uchodźców z Syrii, jednak po serii zamachów w Paryżu z tej deklaracji się wycofał.
Bezpieczeństwo mieszkańców naszej gminy, za którą ja odpowiadam, bezpieczeństwo moich sąsiadów i bezpieczeństwo mojej rodziny jednak wyznacza granice i tolerancji, i granice, że tak powiem, otwartości.
Granicę wyznaczył strach. Szamocin powiedział więc uchodźcom stop. A co na to burmistrz Złotowa? Czy byłby skłonny przyjąć uchodźców?
Rozważając czysto teoretycznie, nie widzę takich możliwości.
Tu jednak zaważyły przyczyny ekonomiczne. Burmistrz twierdzi, że gmina jest za biedna, by pomagać obcym.
Brakuje nam mieszkań. Cotygodniowo otrzymuję kilka do 10 podań o mieszkania, więc tworzą się kolejki i to jest bardzo problematyczna dla nas sprawa. Nie wyobrażam sobie, żeby dzisiaj pomóc komuś innemu spoza tego miasta, choćby w tym zakresie, a już w ogóle pracy, na co nie mamy tak naprawdę wpływu.
Także burmistrz Wałcza przekonuje, że ich nie stać na przyjęcie imigrantów, ale pomagać należy. I jeśli będzie taka konieczność, to w Wałczu znajdzie się dla nich miejsce. Jedna rodzina takie schronienie i opiekę mogłaby znaleźć.
Uchodźcy do Polski przyjadą to ci, którzy nie są uchodźcami ekonomicznymi, ale związane to jest z bardzo ich trudną sytuacją w krajach Bliskiego Wschodu, że to są osoby po prostu pokrzywdzone.
W gminach jest o tym głośno, bo wojewoda wielkopolski skierował do prezydentów i burmistrzów pytanie, czy są skłonni przyjąć uchodźców.
To są kwestie intencjonalne.
Prezydent Piły odpowiedział, że tak, mamy możliwości, by przyjąć dwie rodziny z Syrii, ale jednocześnie powtarza.
Przede wszystkim Polacy ze wschodu, w szczególności ze wschodu, bo oni tam mają też bardzo trudną sytuację i kolejną rodzinę będziemy chcieli przyjąć. Prowadzimy już działania zmierzające do tego,
Latem do Piły przyjechała rodzina z Kazachstanu. Teraz ma się pojawić druga, ale w razie potrzeby znajdzie się też miejsce dla Syryjczyków, bo ofiarom wojny należy pomagać, przekonuje prezydent, ale jednocześnie podkreśla, że wszyscy Pilanie powinni zrobić wiele, by ci, którzy już tu mieszkają, a pochodzą z różnych krajów, nadal czuli się w Pile jak w domu.
żebyśmy nie pozwolili, żeby o nich zaczęto myśleć jako obcych.
Pytanie wojewody to jedno. Teraz wiele zależy od nowego rządu, jaką ostatecznie przyjmie politykę imigracyjną.